Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj duży rozkład z kartami cygańskimi, więc jeżeli ktoś ma ochotę na taki przekaz, to zapraszam. Ja jestem Sylwia, ty jesteś na kanale Be-natural. Patrzymy, co tutaj mamy. U, jakiś wróg się czai. No tak, strata. Albo strata dla wroga. Wiadomości. No, na pewno jakaś strata, tak. Albo jakieś zakończenie. I znowu wiadomości. Wdowa była, teraz wdowiec. No, to na pewno. Wróg przy miłości i przy pieniądzach. No, to super jest po prostu konstelacja. Znowu wiadomości. Oj, dużo wiadomości będzie. Tak coś czuję. Komunikacji może również. Ale co by się nie działo, wszystko jest pod opatrznością niebios. No co z tymi wiadomościami jest dzisiaj? Ja mówię, dużo będzie komunikacji. No, będą spotkania, no to jak najbardziej. Dobrze, to przekładamy sobie. Podróż, wyjazdy, osoba militarna i strata. No to jakaś strata może być w podróży albo coś związanego z wyjazdem dla takiej osoby, gdzieś tam wojskowej, czy oficera, czy żołnierza, czy cokolwiek. No, to tak może być. <clears throat> W jego domu pieniądze, w twoim domu małżeństwo, ale tu jakieś pan stoi przy tych nieprzyjemnościach, sędzia, <gasps> wróg się włamuje tu do domu. Tu mamy smutek jakiś, w domu fałszywej osoby, tęsknota za czymś, tu jest to prowadzenie. Przy nim stoi ten piesek, ale tu jest wdowa, jest ta podróż. Dla fałszu jest koniec. Mamy nieszczęście. Jakie tu karty są? Złodziej, wdowa, nieszczęście.
Nie, a tu jest ta fałszywość. No i przy tym jest znowu koniec. Tak, koniec fałszywości. Alleluja. I mówię, to się pokazało przy tym żołnierzu strata, a tu jest teraz nieszczęście. No powiedzmy osoba militarna niech będzie. Uuu, tu jakieś fałszywe zadowolenie. Ty jesteś przy miłości. Pan, który duma nad całą sytuacją. Choroba w swoim domu. Tu jest ten wróg czający się. No i jest ta strata. Tu, gdzie jest wdowa, nieszczęście, tu, gdzie jest wdowiec, jest strata. No tutaj to w ogóle jest po prostu coś niesamowitego. Ale oczywiście również strata dla jakichś fałszywych osób albo w ogóle dla fałszu. Ok. W jego domu mamy pieniądze. No i tutaj mamy ten dom fałszywości, jest za czymś tęsknota. Ktoś tu bardzo mocno czegoś wyczekuje. No wyczekuje chyba miłości, ale nie ma tej miłości, bo jest strata przy tym. I to jest strata dla tej osoby, czyli dla tej, to jest dom tej osoby. Tym bardziej, że tu jest wróg. Nie wróg, tylko złodziej, a złodziej z tym koresponduje. Uuu, hu, hu. Strata pieniędzy, jakichś rzeczy materialnych. I ta osoba tutaj jest teraz agresywna. Bo ja powiedziałam, że będzie właśnie jakaś strata, tu sędzia przy tym jest i jest ten złodziej. I do tego przy tym stoi również wdowa, osoba, która coś straciła. Jakiś majątek, no coś przez sprawy jakieś. Przy domu tej fałszywej osoby, czy tam fałszu w ogóle, jest smutek. No bo tak, stracona miłość to jest raz, ponieważ ta miłość, tu stoi przy tym te myśli jakieś, ale te myśli są w więzieniu. Tu jest ktoś, kto jest w izolacji. Myśli o tym, że stracił być może ciebie na rzecz właśnie, no, jakiejś fałszywej osoby. No ale tu stoi też smutek. A ten smutek koresponduje z tą wdową. Tu normalnie są przyjemne wiadomości, no ale raczej nie ma tych przyjemnych wiadomości, dlatego że tu jest koniec.
I to jest również, stoi w domu niepokojących wieści. No to może koniec jest również z jakimiś takimi rzeczami, które były fałszywe, bo tutaj stoi przy tym fałsz. Więc koniec z fałszem. I ty masz to w głowie i ty korespondujesz z tym smutkiem. To może być tak, że rzeczywiście były jakieś fałszywe osoby, fałszywe działania, jakieś manipulacje, jakieś kłamstwa, oszustwa, pomówienia, oszczerstwa, ale jest koniec z tym. I to stoi przy tym smutku, więc tutaj też jest koniec. No dla ciebie, bo ty z tym korespondujesz. I nowy początek. Natomiast no, dla tej osoby to jest strata pieniędzy, może utrata jakichś wiadomości, wiadomości, które gdzieś utknęły, nie przychodzą odnośnie miłości. No właśnie, nie ma tej miłości, bo tu jest więzienie. I tu jest tak, hazard, ktoś gra, ktoś ma jakieś niezdrowe nawyki i za to idzie do więzienia, bo może sobie długów narobił. No jeżeli strata koresponduje z pieniędzmi, no to jak najbardziej. A jeszcze ta strata koresponduje z tym złodziejem. No to tutaj naprawdę jest coś niefajnego. To akurat nie koresponduje z tobą. Ale może wydarzyło się jakieś nieszczęście, co w rezultacie daje nową drogę. Ponieważ za tobą jest już jakaś strata, czy może osoba taka, która była gdzieś tam, może była gdzieś już taka doświadczona, która straciła kogoś, za nią jest ten wróg, ale to jest również też za tobą. Jeżeli w twoim życiu byli jacyś ludzie kombinujący, oszczercy, wampiry energetyczne, wszyscy ludzie źle życzący, to to jest również już za tobą. Ale ten niestety, ten wróg koresponduje z nieszczęściem. Dla wszystkich wrogów teraz sypią się nieszczęścia, a dodatkowo on jest w domu ciemnych myśli i patrzy w kierunku tej straty. Koniec, kropka. Nieszczęścia chodzą parami. Strata, nieszczęście, koniec. Więc tak, ktoś, kto kombinował, może z zazdrości, tak, z zazdrości kombinował, ponieważ przy tym to stoi i on ma to w głowie, ale również ciebie ma w głowie ten wróg. Ktoś chciał ci zaszkodzić. Jest jakaś osoba, albo była, która chciała ci zaszkodzić, ale teraz to ją spotyka nieszczęście.
Coś odnośnie domu, sądu również. Coś tu z sądem, może ktoś chciał coś tam, papiery jakieś podmienić, sfałszować, w sądzie coś nieprawdziwe informacje przedstawić, ponieważ to stoi przy fałszu, no to jak najbardziej. Może w to zamieszana jest jakaś osoba militarna, ale dla niej to tak czy inaczej również nieszczęście. Coś, co ta osoba chciała zacząć, na każdym froncie przynosi jej straty, ponieważ nieszczęście jest w domu małego dziecka, przy tym jest wdowa, czyli osoba, która straciła, a przy tym jest jeszcze złodziej. I ta osoba ma to wszystko w głowie. Kolejna rzecz jest taka, że tutaj ta osoba koresponduje z kartą nadziei, czyli wszystko, na co się ma nadzieję, niestety jest koniec z tym. Nie ma żadnej nadziei, nadzieja leży w trumnie. Czyli tak jak tutaj właśnie jest śmierć i ta karta również leży w domu śmierci. Czyli zakończyło się coś i to jest, tak jak mówię, pod opieką wszechświata. Ta śmierć również koresponduje z nim. Więc dla tej osoby jak najbardziej może jakieś niepokojące wieści, które kończą jakiś okres, ale tak miało być. I tu jest ta karta opatrzności, jest w domu zmian. Więc coś, co się zakończyło, musiało tak być, bo może ktoś miał fałszywą nadzieję, no bo tu ta fałszywość stoi przy jego domu, ale jest tego strata, więc jakakolwiek fałszywość odchodzi już. Kończy się, zaczyna się nowy etap, na pewno dla Ciebie, ponieważ nowy początek stoi przy Tobie. I może już długi czas czekałaś, czekałeś na tą nową drogę i w końcu ona się pojawi, bo ta fałszywość została albo zostanie właśnie przemieniona. Wszystkie jakieś rzeczy, które były, osoby fałszywe, knujące, to to się wszystko kończy. I dlatego ktoś jest teraz agresywny, ponieważ ten wróg ma to w głowie, że jest teraz agresja, bo się komuś bardzo nie podoba, bo tak, ktoś był może zadowolony, tak, że jakieś pieniądze będą, coś takiego, ale to było fałszywe, albo jakieś podrabiane coś, albo na coś tu fałszywego. No jak wróg jest przy tym, no to nic dziwnego, że to jest wszystko nie tak, jak powinno być. Dlatego teraz nieszczęście się szykuje.
Ale tak jak mówię, może być, że dla kogoś jest tak, że coś, co ktoś planuje, to nie dotyczy ciebie. Może być ta osoba militarna albo ten wróg, kto jest wrogiem, że planował coś nowego, jakiś ruch, jakąś opcję, jakąś ścieżkę, jakąś drogę i to nie wypaliło, bo tu jest po prostu katastrofa. Wszechświat o to zadba, żeby tak było, ale dlatego, żeby pewne osoby mogły się nauczyć. I teraz jest lepsze jeszcze coś, ponieważ on jest tu, ty jesteś w tym samym rzędzie, jest miłość. Mówię to miłość odnośnie, wiadomości odnośnie miłości, kontakt, może po stracie, przez tą fałszywość był ten smutek, a teraz ty myślisz znowu o tej osobie, o tym, o tej bratniej duszy, czy w ogóle takim połączeniu duchowym, o tej lojalności. Może z taką osobą się zakończyła relacja? Chociaż tu akurat przy tym, no on jest w domu zajęcia, to no trudno powiedzieć, czym ta osoba się zajmuje. No to jest jakiś starszy człowiek, to może być ojciec, to może być dziadek, to może być starszy brat, przyjaciel, szef. Ponieważ zanim jest ten wróg, to może być tak, że to jest osoba jakaś dobra i ktoś tu planował albo planuje na tą osobę jakiś, no nie powiem, że zamach, ale coś niefajnego. No bo ktoś nie stoi tak na czatach, jak nie chce wyrządzić krzywdy. Tak, choroba w domu choroby, no to może być tak, że ten złodziej się również pochorował z zazdrości, z fałszu. Wiadomości, które miały zostać przekazane, przychodzą, albo ktoś ostrzega o jakimś właśnie złodzieju. Ostrzega, to może być również strata uczucia. No w twoim domu jest małżeństwo. I to jest również pod opieką. Więc jeżeli jest jakaś relacja i to tak koresponduje z tobą, twój dom, karta małżeństwa. Pod opieką, tu są wiadomości, które są w jego myślach, czyli on też o tym myśli. Tu jest dom, czyli stabilizacja, może być sąd, bo to może być dom jako dom, a może być, ponieważ to jest w domu sądu, to może być sąd i wszelkiego rodzaju takie placówki właśnie gdzieś tam, gdzie takie administracyjne, urzędowe, państwowe, ale tu dla ciebie jest radość. Orzeczenie sądowe, tu jest orzeczenie sądowe, a przy tym radość, pieniądze zdobyte, ty przy tym stoisz. Więc dla ciebie po jakimś okresie smutku, żałoby, rozstania, fałszywości, fałszywych ludzi w otoczeniu, kombinacji alpejskich przychodzi radość. Przy tym jest strata, ale to nie dotyczy ciebie, ponieważ ty w żaden sposób z tą stratą nie korespondujesz, ona nie stoi przy tobie. Dla ciebie jest stabilizacja, szczęście, radość, łabądek, również symbol miłości.
No ale i tak, ty korespondujesz z tą stratą i ta osoba również, więc albo chodzi to o uczucie wasze, mimo wszystko możesz ty cały czas myśleć o tej osobie. No, ale tutaj, gdzie jest miłość, jest osoba militarna. Albo fałszywa osoba militarna, ponieważ ona tutaj właśnie stoi, gdzie ona jest w domu złodzieja, złodziej, więzienie, strata. No, więc dla tej osoby to tak może być. Tym bardziej, że tak jak powiedziałam, nadzieja na coś, na cokolwiek, co ta osoba miała, trumna. Jest koniec. Więc dla ciebie jest góra czuwa nad tobą, żeby teraz fortuna sypnęła z rękawa. Może ktoś dom kupuje, zmienia, przeprowadza się gdzieś albo wyjeżdża nad jezioro, góry, nad jezioro, jakiś staw, morze, wszystko jedno co. I to jest szczęście. Coś, co przynosi naprawdę dużo pieniędzy, satysfakcję materialną. No może dlatego tu, gdzie ta fałszywa osoba, to ona tak wyczekuje na to małżeństwo, no ale tu jest strata i dlatego jest smutek. I tak, to jest właśnie to, dla fałszywości, fałszywość kombinowała, teraz sama zostanie okradziona, zostanie jej coś zabrane, zostanie wszystko podświetlone, jeżeli zazdrość wchodziła w grę. No tak, tu jest wielkie szczęście, ale jest zazdrość. No to jak jest zazdrość, która się kończy? Jest przy zazdrości wróg. Trumna, koniec. Dla wrogów knujących koniec. Zazdrość wychodzi, ktoś coś zobaczył, usłyszał, dowiedział się i się pochorował z tego. Albo naprawdę ktoś może być chory z zazdrości. No i teraz tak. <laughs> Do tego jeszcze właśnie to jest to, że tutaj przy tym wrogu jest mało pieniędzy. Czyli może ktoś stracił, ponieważ te pieniądze, tak czy inaczej jest ich mało, to one są w domu rezygnacji. A ta rezygnacja z wdową koresponduje. Rezygnacja, jeżeli o miłość chodzi, ale również dla tego wroga to jest również strata pieniędzy, bo tu jest rezygnacja, a on jest w ciemnych myślach. A tu pan, no w zasadzie to przy was obojgu jest ta nowa droga, a ten pan ma ciebie w głowie, no to może być tak, że będą dwie osoby. Albo ta osoba myśli o tobie, a ty myślisz o tej osobie. No to też tak może być. Natomiast tu jakaś nowa droga się szykuje, ale tu też jest właśnie te myśli, rozmyślanie. To jest tak, że ta osoba wie, że między wami jest izolacja, no bo ona jest w więzieniu.
Strata uczucia na rzecz może innej osoby, albo ta osoba, no bo każdy ma inną sytuację. Ta osoba może być osobą militarną, ta osoba może być osobą militarną, ta osoba może być osobą militarną. Także u każdego jest inaczej. Ja tylko mówię, że jeżeli na przykład, no właśnie, no, która by to nie była, no to dla tej osoby się szykuje jakieś nieszczęście i strata. Albo przez fałszywość, albo przez jakieś działania, które może ta osoba ukradła. Twoje uczucie, uczucie tej osoby, no bo to, że tu jest mężczyzna, to oczywiście to o niczym nie świadczy, to również może być kobieta. Ale nadzieje tutaj się kończą dla tej osoby, jeżeli to ona była jakaś fałszywa czy kombinowała, to tak. I również ta agresja z nią koresponduje. I teraz tak, tu mamy kartę małżeństwa, ale przy tym jest właśnie, jest ta agresja, jest ten gniew, ktoś wyrzuca z siebie, bo albo wie, że się pomylił, to nie była ta osoba, teraz to wszystko wychodzi na jaw i jest agresja, która jest przy tej osobie również. On jest w domu spotkań. Ale coś tu idzie nie tak. Dlatego, że jest jakaś relacja, w której są kłótnie, w której jest przemoc być może nawet. Nie musi to być też w ten sposób, że to jest przemoc, takie bardzo jakieś drastyczne, ale jakiś gniew tak. Jest jakiś gniew w małżeństwie, jakieś są szarpatyki czy coś takiego. No tak, no bo jak tutaj jest wierność, lojalność, a tu mamy fałszywość, no to tak. Ale ty wiesz, bo ty to masz w głowie, że ta fałszywość się już kończy. A tu w końcu nadchodzi miłość prawdziwa, taka lojalna, wierna, dobra, na stałe. Nie musi być to ta osoba, może być ktoś inny. To, że ty myślisz o tej osobie, to nie znaczy, że to musi być ta, to może być po prostu bratnia dusza, która gdzieś tam chce się skontaktować, chce rozmawiać o miłości. Może być ta osoba, mogą być dwie, może być inna zupełnie, która gdzieś też jest z tobą połączona duchowo, gdzieś już spotkaliście się w innym wcieleniu. No i przy tym jest ksiądz, czyli błogosławi to wszystko. A ksiądz jest w domu prezentu. Więc tu jakaś taka osoba duchowna, albo taka, która gdzieś tam na tą ścieżkę się skierowała, albo jakaś pomocna, no to tutaj właśnie jest, taka osoba będzie prezentem. Oczywiście to nie musi być ksiądz, ale to może być jakaś taka osoba, która gdzieś tam jest religijna, albo nie musi być religijna, po prostu na ścieżkę duchową skierowała swoje życie.
I teraz tak. Ale tu jest również zazdrość o szczęście kogoś. Ponieważ ktoś jest tak fałszywy albo był tak fałszywy, że teraz dlatego zostanie bez niczego, bo ta osoba chciała tylko mieć fortunę, dom, jakieś rzeczy materialne. Koniec z tym. Zazdrość się kończy, zazdrość o wszystko. Tu mamy tą zazdrość przy karcie choroby. No to w jakimś przypadku jest choroba, a w jakimś jest tak, że ktoś jest chory z zazdrości, a w jakimś jest tak, że ktoś kogoś nakrył na sytuacji takiej dwuznacznej i to wychodzi na jaw, że właśnie to było fałszywe. No nie na darmo ta osoba tutaj widzi jakąś schadzkę i będzie koniec. A ty będziesz mieć w końcu powód do radości i tak jak mówię, to może być związane albo z podróżą, albo wszystko jedno z czym. Tu jest radość, tu jest szczęście, zadowolenie, powody do radości, powody do cieszenia się, do sukcesów i również to może być związane z jakimś orzeczeniem sądowym odnośnie majątku, odnośnie domu, nieruchomości, spadku. Na pewno przychodzą wieści takie na bogato, bo tutaj po prostu sypią się i wiadomości, i pieniądze, i wszystko. Wszechświat w końcu odwraca to koło i przychodzą relacje, przychodzą kontakty, przychodzą nowe znajomości i przychodzi radość, miłość, osoby zaufane. Tak jak to nieraz powtarzam, że czasami musi się wydarzyć coś niefajnego dla tej osoby również, bo to nieszczęście. Także mówię, i wy stoicie przy śmierci, korespondujecie z tym i tak samo jak z tym nieszczęściem. Więc naprawdę tak może być, że ktoś tu bardzo nieżyczliwy albo nawet więcej osób mogło kombinować przeciwko wam, coś knuć, żeby was rozdzielić, żeby nie udało się, żeby wszystko jedno, czego by to nie dotyczyło. Może chodzić o miłość, a nie musi chodzić. A teraz i tak miało być, ale teraz karta się odwraca i teraz kończy się fałsz i wszystko, co z tym związane. No więc tyle. Myślę, że najważniejsze wiadomości. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się do następnego. Pa!